Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z kolejnej relacji w ramach projektu cebuLOVE. Dziś znajdujemy się niedaleko miasta Buk w rejonie Poznania na plantacji cebuli ozimej. Mamy połowę listopada. Już niedługo cebule wejdą w stan spoczynku w okres przezimowania. Znajdujemy się obecnie na plantacji, gdzie jest kilka odmian z portfolio firmy Bejo. Dziś chcielibyśmy ocenić stan ich kondycji, zanim wejdą w okres przezimowania. Jak możemy zobaczyć, plantacja jest bardzo wyrównana. Okres siewu w tym roku przypadał na idealne warunki wilgotnościowe oraz temperaturowe, co pozwoliło na bardzo wysokie wschody, bardzo wyrównane wschody. Obecnie cebula posiada pomiędzy trzy a cztery liście właściwe, co oznacza, że osiągnęła już idealną fazę, by wejść w okres przezimowania. Co jest również istotne przy cebulach ozimych, ważne, żeby szyjka w tym okresie jak obecnie, czyli w drugiej połowie listopada, miała mniej więcej grubość ołówka oraz zgrubienie cebulowe osiągało około pięciu do sześciu milimetrów. Kolejnym istotnym czynnikiem przed okresem przezimowania jest rozbudowany system korzeniowy. Pozwoli nam on pobrać idealnie składniki pokarmowe przed okresem spoczynku oraz da nam to również szybszy start wiosną.
Ta plantacja została założona dwudziestego piątego sierpnia. Mamy tutaj cztery odmiany z portfolio firmy Bejo, takie jak Electric, czyli czerwona cebula, oraz trzy nowe odmiany mieszańcowe Bridger, Olympic oraz Element. Każda z tych odmian charakteryzuje się wysoką odpornością na jarowizację. Jest to istotne pod kątem przezimowania oraz, e, warunków stresowych, które zazwyczaj od kilku lat spotykają, e, cebulę o zimie, e, w okresie wiosennym. Jeżeli chodzi o zabiegi herbicydowe, na tej plantacji zastosowano pendimetalinę łącznie w dwóch dawkach półtora litra na hektar. Możemy zobaczyć, że plantacja jest bardzo czysta. Dodatkowo wykonywany był tutaj zabieg na chwasty jednoliścienne z tytułu tego, że plantacja jest zakładana po zbożu. Pamiętajcie Państwo, odpowiedni dobór odmiany, termin siewu, zabiegi herbicydowe wykonywane w odpowiednim momencie to większa połowa sukcesu, e, aby cebule przezimowały nam jak najlepiej i aby wiosna przysporzyła nam coraz mniej kłopotów. Na dziś to już wszystko. Zapraszamy do kolejnych odcinków w ramach projektu cebuLOVE. Pozdrawiam serdecznie.